No hej, witam bardzo serdecznie z tej strony K M X sto dwanaście i witam was w mojej reakcji dotyczącej gry Lego Batman Legacy of Dark Knight. A więc słuchajcie, trailer, który... No, były pogłoski, że ma powstawać Lego Batman cztery oraz Lego Harry Potter w tej całej kolekcji tych wszystkich filmów. I tutaj mm, s-, według plotek, e, gra ma opowiadać o wszystkich filmach, ale pewne rzeczy troszeczkę mi się nie zgadzają. To już wam opowiem po tym trailerze. Tymczasem obejrzmy sobie ten oczywiście trailer.
I need to become more than a man. I need to become a symbol.
What did you have in mind?
Who are you? I'm Batman. Why so serious? You want to get nuts? Let's get nuts. I'm allergic to nuts.
Who's the man behind the mask?
I got you! Oh, you think darkness is your ally. You merely adopted the dark. I was born in it, molded by... Ah! Who put that there? I could have really hurt myself.
No właśnie, tak słuchajcie wygląda trailer i na pewno, na pewno myślę, że wiele osób zauważyło, że będziemy mieli system walki, jaki jest w serii, był w Arkham, po prostu w serii Arkham od byłego już studia Rocksteady, bo oczywiście dalej istnieje, ale po tamtej grze Suicide Squad, która to wręcz była totalną żenadą i to po prostu gra do zapomnienia, pojawia się właśnie nowa gra Lego Batman, czyli nowa gra Lego, co już w plotek było właśnie po Lego Star Wars The, Com The Skywalker Saga, że ma powstawać właśnie Lego Batman cztery, jak i Lego Harry Potter. No i gdzieś były jeszcze pogłoski, że ma pokazać się trailer, a pokazał się wczoraj podczas Gamescomu i powiem wam, że jestem pod, naprawdę jestem zadowolony, bo szczerze powiem, system jaki będzie w, Bat w Batmanie Arkham w grze Lego będzie to ciekawie wyglądać. Tutaj jeszcze w międzyczasie, jak jeszcze był Gamescom, pokazywali i też powiedzieli, że będziemy mieli też różne poziomy trudności. Będziemy mieli bodajże dwa poziomy trudności. To jest też pierwszy raz w grach Lego, gdzie możemy sobie wybrać, jaki poziom trudności chcemy. Skoro będziemy mieli walkę tak jak to było z serii Arkham, no to to też jest pewna zmiana. To może być nawet na plus, gdzie nawet przez to, że będą też różne poziomy trudności, też myślę, że graczom się to spodoba, że jak będą chcieli zagrać na najwyższym poziomie trudności, no to sobie będą mogli wybrać. No bo tak jak już było mówione, tak jak już wspominałem, to ma być system właśnie z Batman, tej serii Batman Arkham. No i też na pewno można zauważyć, że mieliśmy różne fragmentów różnych filmów. I według pogłosek było mówione, że gra ma być opierana na wszystkich filmach, czyli wszystkie filmy mają być w tej grze. Ale możliwe, że jest też druga opcja, czyli będziemy mieli tylko i wyłącznie dane fragmentów z danych filmów, czyli powiedzmy z tego e, The Batman, gdzie mieliśmy tą właśnie scenę, która jest też kultową właśnie w filmie z The Batman. No to możliwe, że to będzie jedna z scen, która się pojawi w tej grze i będą też inne, chociażby Batman, powiedzmy Batman i Robin, Batman i Kobieta Kot, czy Batman Forever, tam jakieś tam fragmenty tych filmów i to będzie wszystko połączone jako jedna wielka historia. Albo to będzie tak, że po prostu będziemy mieli te wszystkie filmy ze sobą połączone, czyli będziemy mieli, tak jak w Skywalker Saga, mieliśmy te wszystkie filmy, dziewięć części filmów, mieliśmy w jednej grze. Możliwe, że zrobią tak samo właśnie w tym Batmanie.
Albo może zrobią tak, że po prostu we-, wezmą jakieś fragmenty tych wszystkich filmów i zrobią całą jedną wielką, dużą historię, bo też jeden z twórców mówił, że gra się ma opierać nieco o filmach, komiksach oraz serialach. Z tego, co właśnie w Gamescomie było mówione. Także naprawdę powiem wam, że ten trailer wygląda naprawdę bardzo dobrze. Tutaj jak też system, jaki będzie też właśnie w Batmanie, czyli gdzie będziemy mogli sobie po prostu latać. To też jest super, proszę bardzo. To jest trochę, mi się przypomina Batman Arkham Knight, który na kanale co prawda jeszcze nie przechodziłem, bo teraz przeszedłem Batman Arkham Asylum. Y, Asylum przeszedłem jak na sto procent, chociaż tam wszystkich wyzwań nie pokazywałem, ale przeszedłem, zdobyłem platynę. No i teraz ostatnio przeszedłem Batman Arkham City, gdzie też w cudzysłowie na sto procent ukończyłem serial, nie do końca, bo tam zostały te wyzwania, które już jakąś część zrobiłem. Nie zrobiłem też wszystko, bo też chorowałem, też nie miałem czasu, żeby to zrobić przez chorobę. Ale myślę, że to jeszcze tak czy siak to jeszcze nadrobię i myślę, że prędzej czy później uda mi się zrobić wszystkie wyzwania. Będę chciał jeszcze nagrać dodatek, który myślę, że za niedługo nagr- zacznę nagrywać. I powiem wam, że kurczę, mam nadzieję, że Lego Batman Legacy of the Dark Knight będzie grą lepszą niż Skywalker Saga, bo Skywalker Saga trochę odświeżyło ten format, tak trochę kilka rzeczy pozmieniało, ale niestety w niektórych momentach było czuć rozczarowanie, jak zrobili na przykład prequele, gdzie no te niektóre misje w prequelach to były, albo że ich nie było, tylko szliśmy do przodu, za to mieliśmy inne poziomy, które trwały jakieś pięć dziesięć minut, bo chcieli pokazać twórcy inne poziomy i dla mnie to było akurat dosyć słabe. Sama gra jest dobra, chociaż oczywiście też była powtarzalność i to wielka. Od Lego Batman dwa właśnie, kiedy też się pojawił dubbing, trzeba o tym też pamiętać, że właśnie od Lego Batman dwa pojawił się dubbing i też otwarty świat. Wcześniej to były takie no niby półotwarte światy, tak chociażby Lego Harry Potter, którego przynajmniej na kanale za, za niedługo zobaczycie. Tam też już nagrałem jakieś odcinki, też pewnie będę wrzucał, no bo ch- chcę przechodzić każdą część po kolei. I powiem wam, że kurczę, jednak Lego Batman Legacy of Dark Knight aż prosi byłoby się, żebym nagrał na premierę. To jest oczywiście w przyszłym roku, nie wiem jeszcze w jakim miesiącu, ale to jest naprawdę piękne, że będziemy mogli właśnie sobie latać, będziemy mogli właśnie Batmobilem jeździć.
No i też jeszcze były, na Gamescomie było też pokazane, że będziemy mieli te charakterystyczne słupy, których używaliśmy, żeby albo przeciwników właśnie tak pokonywać, czyli odwrócony knockout. Jeżeli graliście serię Arkham, to wiecie, o jakim mówię takie słupy. Właśnie w Gamescomie to też pokazali, na tym trailerze akurat nie ma, ale tu mówię, że właśnie można. Także kurczę, no powiem wam, że aż by się naprawdę prosiło, żeby kurczę nagrać i zrobić z tego taką mm, pełnoprawną serię, bo mamy kultową muzykę z lat chyba osiemdziesiątych właśnie z Batmanem, to jest kultowa. No bo gry Lego Batman już wychodziły, pierwsza część wyszła chyba w dwa tysiące ósmym roku. To była właśnie gra, która wyszła na pewno po tej trzy części Lego Star Wars i chyba, tak, i po chyba jeszcze Lego Indiana Jones, bo potem wyszły te właśnie Lego Batman pierwsza część, no i później wychodziły kolejne gry Lego, później wyszło Lego Batman dwa D C Heroes, jeżeli ja dobrze pamiętam, mogę się oczywiście mylić, ale z tego co pamiętam, to jakoś chyba tak było. Ale tak jak mówię, mogę się mylić, także jeżeli się też mylę, to oczywiście za to oczywiście przepraszam. Ale tak właśnie jakby nie patrzeć, to właśnie Lego Batman dwa D C Super Heroes to była gra, która dała dubbing, no bo te wcześniejsze gry Lego nie miały. I od tej gry zaczęły się też te nieco otwarte światy. I naprawdę, ja dobrze się bawiłem przy dwójce, trójkę jakoś za bardzo nie grałem, jedynkę przechodziłem na kanale. Przechodzę każdą grę Lego od kiedy powstało Travel Tales, czyli od pierwszej części jaka wyszła, czyli Lego Star Wars The Video Game. Od tej gry zacząłem właśnie z gier Lego na sto procent. No i przeszedłem ostatnio Lego Indiana Jones dwa The Adventure Continues na sto procent. Przeszedłem właśnie i zrobiłem platynkę na P S trzy. No i tu, tak jak mówię, to naprawdę myślę, że będzie, mam nadzieję, że to będzie bardzo dobra, udana gra, że albo będziemy mieli te wszystkie filmy, że będziemy mieli wszystkie filmy. Tutaj jakieś ścinki, możliwe, że to przez O B S-a, no bo bez O B S-a takich ścinków nie było, ale pewnie przez to, że się nagrywa, to są ścinki. Widzieliście, że jeszcze przed tym nie było. Także dobra, to już mniejsza. No to kurczę, no powiem, mam nadzieję, że naprawdę będzie dobrze i naprawdę To będzie dobra gra, mam taką nadzieję. No bo to w Gamescomie pojawiły się też inne gry. Może zrobię też trailer jeszcze innych, bardziej moją reakcję na te trailery, ale bardzo chciałem zrobić trailer na Lego Batman, bo to też już będzie tytuł, który po tym, po Lego Sagie Skywalkerów się pojawi. Może wcześniej, jeśli będziecie chcieli, żebym zrobić z tego serię, tylko też nie wiem wtedy jaką serię gier Lego zajmę się, bo też na tym moim playliście są podane rok, kiedy mam przychodzić do nowej gry Lego, ale no oczywiście to jest też tak, że nie wszystkie gry Lego na ten rok, przynajmniej te, które mam w założeniach, je zrealizuję, bo czasu jest po prostu mało i wątpię, żebym mógł to zrobić, bo też jeszcze chciałem zdążyć na Ghost of Yotei, bo przechodzę też Ghost of Tsushima. Tam mam nagrane jeszcze sporo, mam nagrane odcinki, także jeszcze muszę je wrzucić, także możliwe, że już na premierę, bo tam w październiku, a kończy się sierpień, także wątpię, że uda mi się na premierę zrobić Ghost of Yotei, możliwe, że dopiero po, bo wcześniej miałem właśnie to, żeby zdążyć, ale możliwe, że już teraz nie zdążę, ale to jest na inny temat. W każdym razie wracając do Lego Batman, bardzo oczekuję i mam nadzieję, że to będzie naprawdę świetna gra. Dajcie znać, co wy uważacie na ten temat, bo tak jak już wiemy, to będzie system właśnie z Batmana, będziemy mogli latać, ma być otwarty świat, mamy właśnie Batmanem wykorzystywać pewnie hak, gdzie będziemy mogli właśnie, tak jak bodajże, tak jak w City było, że możemy lecieć, albo jak w Batman Arkham Knight, gdzie możemy poruszać się pojazdem. No tak częściowo trochę było właśnie w Lego Batman dwa, chociaż tam nie mieliśmy haka, nie mogliśmy latać jako Batman, czy używać tej peleryny, <clears throat> bo to jedynie mogliśmy jechać, tylko danymi postaciami, które potrafiły latać. Ale wiadomo, Lego Batman dwa to gra wyszła w dwa tysiące dwunastym roku, czyli aż trzynaście lat temu. To trochę też były inne czasy dla Lego, bo tam co chwilę w gry wychodziły Lego. Bo ostatnia gra Lego Gwiezdne Wojny Saga Skywalkerów, no to to oczywiście wyszło już, jakby nie patrzeć, trzy lata temu, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. No i w przyszłym roku ma się pokazać właśnie nowa część Lego Batmana. No i pewnie jeszcze się pojawi, pewnie myślę, że za jakieś dwa trzy lata, może nawet kolejna gra Lego, czyli Harry Potter, bo było mówione, że wiele produkcji zostało anulowanych. Jeżeli ktoś czytał plotki, ten wie, o czym mówię. No ale dobra, w każdym razie dzięki serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeżeli chcielibyście zobaczyć tą serię, napiszcie o tym w komentarzu. Do usłyszenia w następnych odcinkach. Na razie.